5, 4, 3, 2, 1, jedź. 100. Mocno schamuj, opór prawy na drogę otwiera. Szczyt środkiem do prawy długi. 170. Mocno schamuj, opór prawy nie ciąć, nie wypuść. Krawężnik. 40. Schamuj, opór prawy nie wypuść, krawężnik. 100. 6 lewy późny. 50. Wcześnie schamuj. Za szczytem opór lewy. W 3 prawy. 15. 4 lewy poświęć, w 3 lewy zać. 20. Szczyt środkiem. 170. Mocno schamuj. 1 prawy, w hak lewy nie ciąć. W 3 prawy otwiera, wypuść. 50 schamuj, 2 prawy z drogi. 40, 2 minus prawy, nie wypuść murek, zostań. 20. 1 lewy bardzo późny. 40. Na szczycie 3 minus lewy zostań. W 3 prawy nie śpiesz. 30. Schamuj. Opór lewy nie ciąć krawężnik, szybszy. 30. Schamuj, opór prawy na drogę, nie ciąć przepust, nie ciąć przepust. 130. 6 lewy nie śpiesz, przez drogę wybija. 130. Mocno schamuj, 1 lewy zahacz z uwagą przepust. 70 prostój. 4 prawy ciąć głęboko, 50. 6 na 5 lewy ciąć. 50. Wcześnie mocno schamuj, opór prawy nie wypuść chudo. 15. Opór lewy ciąć wyjście. 15. Schamuj, 6 lewy poświęć, w opór lewy nie ciąć, nie wypuść chudo. 30. 6 prawy średni, 50 prostój. 6 prawy krótki, 30. 4 plus prawy ciąć zostań. Szybszy, w 5 minus lewy krótki. 60. 5 lewy krótki zahacz do 6 prawy i uwaga, przechodzi. 4 prawy krótki zahacz. Przechodzi 4 prawy krótki zahacz do 6 na 3 prawy krótki na most. W opór prawy na szuter. W 6 lewy ekstra, ekstra długi. Błoto. 110. Mocno schamuj. Opór lewy nie ciąć rów. Opór lewy nie ciąć rów.
80 prostój. 6 lewy ciąć. 30, 4 prawy zahacz, zostań. W 4, 4 prawy zahacz, zostań.
Powtórz.
W 4 minus lewy przytnij wyjście. W 6 prawy zahacz. Szczyt lewą, mocno schamuj 10, hak prawy nie ciąć. Syfek. 20, opór lewy zahacz. W opór prawy ciąć głęboko, trzymaj. 30. 3 lewy ciąć, wypuść. Wybija. 110. Za szczytem 10. 6 lewy ciąć, do prawy. Do 6 prawy, lewy, prawy ciąć. Szczyt prawą. 45 lewy ciąć. Do 5 prawy przez szczyt, tylko zahacz odciąża. Tylko zahacz. 50. 6 lewy krótki przytnij 100. 5 prawy ciąć głęboko, do 5 lewy ciąć. Do prawy. W 4 lewy ciąć głęboko. Na szczycie 6 prawy. 30 przyhamuj, 4 prawy zostań. Do 3 lewy ciąć głęboko, syfek niesie. Syfek. Do prawy. 30, 6 lewy przytnij na szczyt, w 4 prawy ciąć, 20, 3 lewy przez szczyt, ciąć głęboko. Ciąć głęboko, odciąża, 100. Lewy, prawy zahacz, do prawy, 70 przyhamuj, 3 prawy ciąć głęboko. 70, prawym łukiem, w 5 minus lewy długi, 5 minus lewy długi, 5 prawy zahacz przez lotną. Go, go.
No nie go, go, Michał, bo ty